I faktycznie czasami na niebie widać, że te ptaki tak raz w jedną, raz w drugą, raz w trzecią takie chmary. Nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką, rozsiadam się tutaj wygodnie w mojej tymczasowej bazie i z wielką radością opowiadam o najnowszym patronacie Aktywne Czytanie, wydawnictwo Agora dla dzieci, a tytuł bardzo intrygujący i bardzo adekwatny Razem. A, zapomniałam Wam przypomnieć, żebyście subskrybowali, zanim będziemy zaglądać do środka, żeby Wam nigdy nic, żadna recenzja, żadna ciekawostka o książkach dla dzieci nie umknęła. I już zaglądamy do środka. Zobaczcie, jaka duża to jest książka. Jest naprawdę spora, pięknie wydana. Twarda oprawa, a w środku masa ilustracji Joanny Rzezak. Przepięknie to wygląda i bardzo oryginalnie. Ej, a zobaczcie, mam tutaj też takie przypinki, bardzo, bardzo mocno związane z tą książką. Są flamingi, o których opowiem Wam kilka ciekawostek, i pingwiny. W ogóle o wszystkich zwierzakach z tej książki mogę Wam opowiedzieć jakąś ciekawostkę, ale chciałam się przez sekundę skupić na tytule Razem, dlatego że on ma tutaj, można powiedzieć, kluczowe znaczenie. Bo to jest książka o zwierzętach i ktoś mógłby się zastanawiać, no dobra, kolejna książka o zwierzętach, co tutaj może być takiego wyjątkowego? I wyjątkiem tutaj jest to, temat spięty jest klamrą pod tytułem Razem. Zwierzęta mogą się łączyć w stada, mogą się łączyć w ławice i właśnie te wszystkie konfiguracje, no może nie wszystkie na świecie, ale bardzo wiele konfiguracji my oglądamy w środku w tej książce. Spójrzcie, tutaj jest ławica, tutaj jest kolonia flamingi, mówiłam, to znaczy tutaj. Może też być stado, może też być skupisko, może być wataha, no wiecie sami, że może być bardzo różnie. Tutaj na przykład mamy żmiję i to jest skupisko, takie trochę przerażające. I właśnie na tym polega ten pomysł. Zatrzymam się na przeuroczych flamingach, żebyśmy sobie też zajrzeli, jaka jest ilość tekstu. Tekstu jest, no myślę, że niewiele i myślę, że ta książka spodoba się ciekawskim dzieciom, czyli cztero, pięcio, sześcio, siedmiolatkom, tym maluchom, które zaczynają zadawać sto pięćdziesiąt milionów pytań na minutę, dlatego że oprócz takich podstawowych informacji właśnie o danych zwierzakach są też ciekawostki, ale tak jak wspomniałam, razem, czyli głównym takim tematem przewodnim jest wyjaśnienie dzieciom, jak się nazywają konkretne właśnie skupiska, po co one są. I na każdej stronie jest inny powód, dla którego zwierzęta zbierają się w stada czy w jakiekolwiek inne zgromadzenia. I na przykład, by zmniejszyć ryzyko znalezienia się w brzuchu wielkiego drapieżnika. I tutaj mamy ławicę i to są akurat śledzie. I one są też w takich bardzo wyjątkowych, takich bardzo charakterystycznych ilustracjach pokazane. I ciekawostka o nich jest tutaj dla dzieci taka, jest po prostu wyjaśnienie, dlaczego śledzie mają ciemny grzbiet, a jasny brzuch. Tego można się dowiedzieć. Są też niektóre wyrazy z gwiazdką, na przykład tutaj jest to słowo ławica.
Na kolejnej stronie jest to słowo kolonia, ale te gwiazdki dotyczą nie tylko skupisk. A tutaj nie ma żadnej gwiazdki przy żmijach. Żmije nie mają żadnej gwiazdki, tutaj wszystko powinno być jasne. I z tych ciekawostek, na przykład jak już jestem na tych żmijach, ten gatunek żmii, a mówimy o występującej w Europie żmii żebrowanej, ten gatunek zatrzymuje swoje potomstwo w jajach w swoim ciele i wydaje na świat dopiero po wykluciu, gdy jest ono już samodzielne. O, zobaczcie, jaka piękna wataha wilków. I tutaj one są razem po to, żeby przetrwać w trudnych warunkach. O, aby móc bezpiecznie przemieszczać się w okresie linienia. I tutaj jest też wyjaśnione na przykładzie krabów, co to znaczy i e, maluchy dowiedzą się, że kraby zrzucają swoje pancerze, swoje dotychczasowe mieszkanie, bo jak rosną, to te pancerze stają się za ciasne. I w tym momencie, jak krab zrzuci ten swój pancerz, no on jest narażony na mnóstwo zagrożeń, jest, no można powiedzieć, bezbronny i, i nie ma wątpliwości, że potrzebuje wsparcia ze strony, no w tym wypadku kolonii. Bardzo mi się podoba, że są tak wyróżnione te słowa związane właśnie z razem, czyli właśnie stado. Jak jestem przy kolonii, zobaczcie, jest kolonia pingwinów. I ona akurat, to ich razem wytłumaczone jest tutaj po to, żeby wyruszyć na poszukiwanie pożywienia, ale też po to, żeby im było trochę cieplej. O, są i hipopotamy. Hipopotamy są super, bo wyczytałam tutaj, a nie wiedziałam tego, że po pierwsze stado, tak nazywamy ich skupisko, ich razem, a po drugie, że one mimo tego, że w tym stadzie są po to, żeby dzielić się pożywieniem i miejscem, to jednocześnie są bardzo wielkimi indywidualistami, żeby nie powiedzieć egoistami, bo tak naprawdę każdy hipopotam skupiony jest na sobie, na swoich potrzebach i na swoim interesie. I jeżeli coś idzie nie po jego myśli, to w pierwszej kolejności będzie jakby dbał o siebie, a dopiero potem o stado. I też świetnie właśnie tutaj jest pokazane, jak te stada się zachowują, że właśnie hipopotamy, mimo tego, że są w kupie, to jednak bardzo dbają wyłącznie o siebie. Na przykład zebry tak nie robią, na przykład słonie tak nie robią, więc to są też ciekawostki. Super jest pokazana tutaj chmara, czy co to było? Stado, też stado, to są szpaki. Nie wiedziałam, że tutaj może tak być, że nie ma jednego dowodzącego, tylko którykolwiek z tego stada, jeżeli ktoś sobie, któryś z nich pomyśli sobie, że dobra, teraz lecimy w lewo, wszyscy całą chmarą lecą w lewo i faktycznie czasami na niebie widać, że te ptaki tak raz w jedną, raz w drugą, raz w trzecią takie chmary i teraz ja wiem dlaczego, że tutaj po prostu nie ma jednego szefa. O, nie powiedziałam Wam o jeszcze jednym razem, które też występuje kilka razy tutaj, bo na przykład zebry tworzą haremy, co oznacza, że w tym razem są samice głównie z młodymi, że samiec jest, że tak powiem, dochodzący, albo czasami na takie duże stado jest jeden samiec, albo jakaś taka mniejsza grupa, a właśnie te haremy są takie duże. A słonie, jaka urocza nazwa na ich razem, rodzinne stada. No czyż nie jest to wspaniałe?
Bardzo mi się też podoba i mnóstwo tutaj ciekawych rzeczy wyczytałam właśnie o pawianach. Ich stado jest po to, by lepiej podzielić się codziennymi zadaniami i w wielu właśnie stadach, tych skupiskach i tych razem różnych, u różnych zwierząt jest hierarchia, więc to nie jest tak, że idziemy sobie tak jak chcemy, tylko jest postać najważniejsza, jest konkretny szyk, każdy ma swoje zadania i wszyscy wszystko wiedzą, co mają robić. Genialna sprawa, więc tych tutaj najróżniejszych razem jest bardzo, bardzo wiele, delfiny, motyle. No ja się tym zachwycam, bo to jest przepięknie wydana książka w taki trochę inny, taki ciekawy, bardzo wciągający sposób, mimo tego, że jest naprawdę niewiele tekstu. Ona pokazuje, jak wygląda życie zwierząt i my możemy się o nich czegoś więcej dowiedzieć. Super!